Emocje inwestorów oraz obawy przed recesją w Stanach Zjednoczonych były głównym winowajcą załamania na rynku U S A po piątkowym rozczarowującym raporcie o zatrudnieniu w lipcu. Inwestorzy są zaniepokojeni, że rezerwa federalna jest spóźniona w obniżeniu stóp procentowych w celu wzmocnienia spowolnienia gospodarczego. A bank centralny zdecydował się zamiast tego utrzymać stopy na najwyższym poziomie od dwóch dekad w zeszłym tygodniu. Ja jestem Przemek Kozik-Koziarski i zapraszam Was na Stock Alert. Na samym początku przyjrzymy się najważniejszym indeksom w Stanach Zjednoczonych oraz zobaczymy, co takiego można zobaczyć po, dzięki analizie technicznej. Na ten moment, tak jak widzicie, przez ostatnie, ostatnie dni mieliśmy naprawdę bardzo mocne spadki. Jednak jeżeli wrócimy sobie na interwał czasowy jednego tygodnia, można zobaczyć, że ostatni opór, który trzymał nam, który trzymał nam cenę, że tak powiem, przy kół, ostatnia strefa oporu, która utrzymywała nam cenę, bardzo silnie zareagowała. Można zobaczyć, że po mega spadkach, jakie nam się pojawiły, w tym momencie, w środę, czyli dzisiaj, rysuje nam się bardzo ładna zielona świeca. Świeca, która wciąż może mówić o silnym trendzie wzrostowym, jaki mieliśmy tak naprawdę tutaj od tych ostatnich dołków z października, września, października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Jeżeli ta strefa oporu utrzyma się tak, jak wygląda to teraz, mamy szansę na kolejny, na kolejny szczyt. Oczywiście, jeżeli przyjdzie natomiast sytuacja taka, że strefa po krótkiej korekcie zostanie rozjechana, można mówić o rozpoczęciu, dla mnie, według techniki, o rozpoczęciu większych spadków, które mogą nawet oscylować w okolicy poniżej trzydziestu pięciu tysięcy dolarów. Na ten moment to jest ta To jest um, scenariusz, który, na który ja obstawiam, przynajmniej dopóki ta strefa oporu, którą wam narysowałem, nie zostanie, nie zostanie rozjechana, nie zostanie pokonana i nie dostaniemy tutaj, nie dostaniemy tutaj jakichś większych spadków. Um, dalej zerknijmy sobie na wykres S and P pięćset i tak samo, pomimo bardzo mocnych spadków, nawet pomimo tych luk, które tutaj dostaliśmy, tak, jest również spora szansa na to, że pomimo wszystko ta cena utrzyma się wewnątrz tej strefy. Tutaj mamy bardzo silny opór. Jest to, mm, jest to zejście ostatniej korekty, która utrzymuje nam cenę cały czas w tej pięknej harmonii wzrostów, tak, pomimo tak mocnych spadków. Zobaczcie, poprzednio mieliśmy bardzo podobne, a nawet większe spadki, tak? I cena pomimo tego bardzo ładnie się zebrała i dostaliśmy nowe szczyty na S and P pięćset.
To w cały, cały czas może się wydarzyć. Ale tak samo jak poprzednio na Dow Jonesie, jeżeli cena rozjedzie nam um, tą strefę oporu, nawet po fajnych wzrostach jest spora szansa, że dostaniemy głębszą korektę, tak, w okolice cztery i pół, czy nawet poniżej cztery i pół w okolice czterech tysięcy, tak jak mieliśmy to tutaj od września dwa tysiące dwudziestego pierwszego do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku takie spadki. Na razie w długim terminie to jeszcze się nie wydarzyło, tak? Jesteśmy cały czas w średnim terminie i w średnim terminie nasza, przynajmniej moja obowią- mój obowiązujący scenariusz jest taki, że mamy tutaj głębokie zejście e, i wiele firm właśnie pokazuje w tym momencie, że, ma, że jest okazja na to, by móc e, jeszcze zainwestować. To jest mój scenariusz, którego na razie się trzymam, przynajmniej dopóki ta strefa oporu nie zostanie rozjechana. Jeżeli mielibyśmy się przyjrzeć natomiast największym firmom, zerknijmy na samym początku na Nvidię. Zobaczcie, tak samo, dwa scenariusze, czyli scenariusz, który przeważa na ten moment, to jest scenariusz wzrostowy właśnie z tej ogromnej strefy, czyli strefa, która zaczyna się poniżej dziewięćdziesięciu dolarów, aż tak naprawdę do siedemdziesięciu pięciu. To jest strefa, która, w której wciąż można naprawdę, w której wciąż szukam okazji do tego, by znaleźć pozycję long. Być może, jeżeli to, jeżeli to się nie utrzyma, jeżeli strefa nie zostanie rozjechana, to jest spora szansa na to, że dostaniemy tutaj kolejny nowy szczyt. Jeżeli chodzi o Alphabet, czyli Google'a, zobaczcie, ostatnie, to można już wywalić, ostatnie, ostatnia taka większa korekta, którą mieliśmy, to jest cały ten obszar z poprzedniego szczytu, z poprzedniego szczytu do tej płynności, która znajduje się w tym, w tym miejscu, tak? Czyli cena pomiędzy sto trzydzieści a sto pięćdziesiąt dolarów to jest cena cały czas dla mnie okazyjna. Dopiero, tak jak mówię, martwić się zacznę, kiedy, kiedy te wewnętrzne, te strefy oporu, takie istotne strefy oporu zostaną rozjechane, będzie mi to mówiło, że przechodzimy z, ze strefy, że przechodzimy z trendu wzrostowego w średnim oraz długim interwale na korektę w długim interwale, tak? Czyli wtedy zmienimy po prostu trend na średnim interwale, tak? Czyli kilkutygodniowe, um, kilkutygodniowe spadki. Nie zdziwiłoby mnie to absolutnie, gdybyśmy, gdyby udało się tutaj jeszcze zobaczyć cenę w okolicach stu dwudziestu, poniżej stu dwudziestu dolarów w tym miejscu, aczkolwiek i po takich mega spadkach na pewno Przyszłaby korekta, korekta, która pozwoliła, by teraz patrzeć na rynek w sposób krótki, w kierunku krótkim, czyli na shorty, tak, i z tych okolic, z okolic między dziewięćdziesiąt sto dwadzieścia dolarów być może pojawiłaby się okazja na to, żeby znowu złapać pozycję długą. Na ten moment te wszystkie rysunki są mm, nieistotne, ponieważ najważniejsze dla mnie jest strefa oporu właśnie pomiędzy sto trzydzieści a sto pięćdziesiąt dolarów. Kolejna spółka, którą bardzo uważnie obserwuję, wyczeszmy sobie na ten moment. Tak jak widzieliście, była poprzednio strefa buy, która bardzo fajnie zareagowała. Teraz pytanie jest, co z tym dołkiem? Ponieważ możecie powiedzieć, że właśnie tutaj dołek został przebity, ta strefa oporu, która znajdowała się w tym miejscu, już została naruszona, ona została przebita, tak? Aczkolwiek pamiętajcie, że oprócz breakoutów jest jeszcze coś takiego jak fakeout. Czym jest fakeout? Jest to fałszywe wybicie istotnych dołków. Jeżeli zobaczycie, że stop loss, że miejsca, które są dla Was bardzo istotne, zostają wybijane, następnie cena wraca bardzo mocnym impetem, tak jak jest to zrobione tutaj, czyli zostały zebrane zlecenia spod dołków, bardzo istotnych dołków, które, które tutaj zostały, które tu, bardzo istotnych dołków, ponieważ w tym miejscu było bardzo dużo stop lossów, zleceń, zleceń oczekujących stop loss. Te zlecenia wszystkie zostały wybite, tak? Mega kapitał został wprowadzony i zobaczcie, jaką od razu mieliśmy reakcję. Mój scenariusz na ten moment, na ten, na um, dalszą sytuację jest jak najbardziej prowzrostowy. Natomiast jeżeli chodzi o Apple, to Apple tak naprawdę dopiero naruszył um, strefę popytu, którą miałem um, sobie przygotowaną. Tak jak widzicie, alarm na sto dziewięćdziesiąt dziewięć dolarach. Tutaj wewnątrz tych świec znajduje się sporo kasy, które wciąż jest w stanie wyciągnąć cenę Apple'a w górę. Ja wiem, że doszły również do nas informacje na temat tego, że Warren Buffett zredukował swoje pozycje long na Apple, stąd też również te negatywne informacje, aczkolwiek zobaczcie, delikatne wejście w strefę, wybicie alarmu i od razu mega odreagowa- odreagowanie. Odreagowanie nastąpiło od razu po wejściu, tak, zostało nam tylko tak naprawdę dotknięcie tutaj ostatniej świecy spadkowej przed tym potężnym wystrzałem, który dał nam um, te ostatnie A T H, e, czyli wejście delikatne, pozostał nam sam cień i już sytuacja z-, wygląda bardzo pozytywnie. Teraz pytanie, czy ten, czy te spadki um, się zakończyły? No przede wszystkim te najważniejsze dla nas potwierdzenie, jeżeli nie udało się zrobić zakupów w tym miejscu, e, to najważniejsze będzie to, czy cena złamie tą strukturę spadkową na Apple, czyli wybicie dwustu trzydziestu dolarów. Po takim wyjściu na korekcie będzie to idealny moment na to, by dołączyć do pozycji, by dołączyć do tego po prostu wykresu i poszukać pozycji long, która powinna nas zabrać w okolicy dwustu czterdziestu, być może nawet dwustu pięćdziesięciu dolarów, tak? Tylko że dla nas warunkiem koniecznym jest wybicie tego poziomu, czyli wybicie tego szczytu, który się znajduje w tym momencie szczyt na dwustu dwudziestu pięciu dolarach, tak? Wybicie, tak? Złamanie tych spadków, następnie poczekać, następnie ja po-, poczekam na korektę, korektę, do której będę szukał dołączenia do tych, do tych wzrostów, które nam się tutaj zaczynają rysować. Mamy miejsce, miejsce jest naprawdę bardzo ciekawe, super reakcja po dotarciu do tego miejsca. Teraz potrzebna będzie informacja, że te spadki się zakończyły, ponieważ na ten moment jest jeszcze spora szansa, że Apple wejdzie, zejdzie jeszcze niżej, przy, nawet przy tych, em, sytuacjach, przy tych informacjach, e, które dostajemy, tak, wewnątrz, wewnątrz tej strefy i dopiero ruszy nam z poziomów na przykład stu dziewięćdziesięciu dolarów, z okolic poniżej stu dziewięćdziesięciu dolarów, em, w górę, tak? Strefa jest dosyć spora, mm, jeszcze nie ma, że tak powiem, e, sygnału do tego, żeby ta korekta miała się zakończyć. Jest na razie miejsce, e, i miejsce, które daje nam fajną okazję, aczkolwiek pamiętajcie, jeżeli wam się udało zrobić zakupy po tych mega spadkach, żeby tą pozycję zabezpieczyć. I teraz odpowiedź na pytanie, które zadałem na samym początku. Czy jesteśmy w recesji? Moi drodzy, na ten moment jesteśmy tylko i wyłącznie w korekcie. Dopóki się nie spełnią scenariusze, o których wam pokazywałem, o których starałem wam się wytłumaczyć na zaistniałych akcjach, gdzie, em, są to naprawdę liderzy na rynku amerykańskim, jesteśmy wciąż, e, w korekcie. Nie jest to bessa, zwykła korekta, która moim zdaniem, dopóki te scenariusze spadkowe się nie zrealizują, e, patrzymy, em, patrzymy wciąż na rynek jako okazję, przynajmniej tak mi mówi moja metoda. Jeżeli Wam się podobał ten odcinek, zo-, zapraszam Was serdecznie do, do pozostawienia łapki w górę, e, oraz mm, komentarzu. W komentarzu możecie napisać, e, jakie akcje, którym akcjom Wy się obecnie przyglądacie, a ja na następnym odcinku postaram się zrobić analizę, em, analizę Waszej spółki. Także do usłyszenia, trzymajcie się i cześć.